Na początku tego wspaniałego filmu, drogi widzu, zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania i dzwoneczkowania naszego kanału. Chcesz coś dodać?
Że też zapraszam.
<laughs> No dodała.
Dodałam.
No. Więc zapraszamy na film, bo będzie bardzo ciekawie. Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Ja i moja Śnieżynka.
Witamy.
Tak, kochani, dzisiaj, że tak powiem,
Śnieżynka, ja to taka piguła śniegu, a nie śnieżynka.
piguła. <laughs> Dzisiaj jeszcze nie są Mikołajki, to znaczy dla mnie, dla nas, bo dla was już są. Dzisiaj jest 6 grudnia, czyli Mikołajki, ale my mamy 4 grudnia, czyli poniedziałek, bo musimy przygotować prezenty dla naszych widzów. Wiadomo, ludzie lubią dostawać prezenty i postanowiłem w Mikołajki, w stroju Mikołaja rozdać 100 kg kiełbasy. Oczywiście kiełbasy drwala. To, co tu widzicie, to jest mięso. 1/5 część mięsa, która tam jest trochę więcej.
Nasz stół by tego nie wytrzymał.
Stół by tego nie wytrzymał, dlatego 100 kg kiełbasy będę robił. Od dziś zacznę, to wszystko muszę pokroić, napeklować, przygotować, popakować i w środę ruszamy, czyli 6 grudnia, rozdawać je dla przypadkowych osób, które akurat będą robiły zakupy gdzieś tam na mieście i zobaczymy, jaka będzie reakcja. Mam nadzieję, że nikt nas nie popędzi jakoś bardzo, a jednak kiełbasa drwala, ta uciekający Mikołaj będzie.
Będzie uciekający Mikołaj.
Nie, no myślę, że źle nie będzie. Wiadomo, różnie to może dla niektórych wyglądać. Może jakaś podpucha, trucizna i tak dalej. Więc to nie jest trucizna żadna. To znaczy wy to już wiecie. No, co tu jeszcze można więcej powiedzieć? Powiedz mi, moja śnieżynko.
Tym piguło.
Broda jest, czapka jest. Wszystko jest, nie? Tylko kolor trochę nieodpowiedni tej brody.
No. A może ci zafarbujemy, co ty na to?
Nie, tak, na siwo. Czyli niebiesko. Tak to będzie wyglądało. Ja oczywiście, jeśli chodzi o produkcję kiełbasy drwala, wiadomo jak to się robi. Będę jakieś tam zdjęcia, że tak powiem, wrzucę do momentu, kiedy nie będziemy tego pakować i wyjeżdżać, więc tak to będzie wyglądało. Lecimy. Ho, ho, ho.
Bajunia. Swojskie gotowanie i wędzenie. Zapraszam. Każdy z przypadkowych osób dostanie taką torebkę z najpyszniejszą kiełbasą na świecie. Teraz przygotowujemy torebki właśnie dla Was, a później, czyli jutro, bo <laughs> mamy dzisiaj, a jutro powędruje do tych torebek kiełbacha i mamy 100 takich torebek, więc i znowu nieprzespana noc. Lecimy. Pakujemy. Wy już jesteście na pewno po próbowaniu tej wspaniałej kiełbasy. Mam nadzieję, że Wam smakowała. Oczywiście zdrowych, wesołych świąt raz jeszcze. Mimo wszystko, że powiem Wam to dla mnie dzisiaj, bo dzisiaj mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki. Zaraz wyruszamy po spakowaniu właśnie do Was. A pakowaliśmy to w ten sposób. Ręce mam czyste, jakby ktoś pytał, żeby mi się moi kochani nie objadali. Będziemy pakować kiełbachę. To nie jest tylko ta jakby coś, bo jest jej dużo, dużo więcej. Więc ładujemy i do zobaczenia na miejscu. Mówiłem, że broda się przyda i brzuch się przyda. Mikołajki, widzisz? To było w tym celu. My właśnie wyjechaliśmy, jedziemy właśnie do Was, więc kochani, widzimy się na miejscu w Toruniu i pamiętaj, Ty jak obejrzysz ten film, to już spróbowałeś tej wspaniałej kiełbasy. Do zobaczenia. Mikołaj, jeszcze czarna broda. Tylko ja nie rozdaję słodyczy, tylko swojską kiełbasę. Robię swojską kiełbasę, amatorsko, mam taki kanał na YouTubie i chciałbym Państwu przekazać, oczywiście nie wiadomo jak dużo, ale zawsze spróbowanie. Tu są moje social media na YouTubie. W ogóle nagrywam, jeśli mam nadzieję, że Państwo nie mają nic za złe. Proszę, taki prezencik skromny w Mikołajki. Wszystkiego dobrego.
To znaczy numer telefonu nie, są moje social media, czyli na Facebooku i na YouTubie. Można sobie wejść na mój kanał, tam gdzie produkuję kiełbasę. Ja mam kanał taki amatorski, ale to znaczy <laughs> ja jestem też z tego samego województwa, nie z Torunia.
A gdzie to jest jeszcze raz?
Kilkadziesiąt kilometrów, nie mogę mówić, bo... Także smacznego życzę i zdrowych, wesołych świąt. Na zdrowie. Dobry wieczór. Dzisiaj Mikołajki. Dobry wieczór. Niestety to nie słodycze. Kiełbacha. Swojska kiełbacha. Mam nadzieję, że lubicie i że nie przeszkadzam bardzo. Taki mały prezencik. Produkowany amatorsko w domu. Ja mam swój kanał na YouTubie. Zapraszam serdecznie. Tu jest mój kanał, moja grupa na Facebooku. Grupa ma już 126 tysięcy osób. Zapraszam również i zobaczcie sobie, jak powstaje ta kiełbasa, jak i wiele innych różnych rzeczy. Zdrowych, wesołych świąt. Smacznego. Dobry wieczór. Dzisiaj Mikołajki. Mam taki prezencik dla pań. Tak, kiełbasa swojska, to nie słodycze. Trochę inaczej niż zawsze, nie? Ja produkuję amatorsko kiełbasę. Mam kanał na YouTubie. Zapraszam do oglądania. Tu są moje social media na tej właśnie karteczce. Także
Jesteśmy zaskoczeni. Bardzo dziękujemy jeszcze.
smacznego życzę. Bo my nagrywamy ogólnie tutaj na YouTube'a i zapraszam, dzisiaj będzie wieczorem film na YouTubie. Sobie można zobaczyć.
Dziękujemy panu bardzo.
Panie razem?
Tak, tak, razem.
100 kg kiełbasy do rozdania. Tyle zrobiłem. Zdrowych, wesołych świąt. Mam nadzieję, bo nagrywamy, nie będzie pan... Zapraszam na YouTube'a przy okazji, to są moje social media.
Okej, dzięki wielkie.
Kiełbasa to jest, to nie słodycze. Ja produkuję...
To akurat pan trafił, Mikołaj trafił świetnie. Ja mięsny jestem.
Tak, kiełbasa drwala, może słyszał pan o tym coś?
Nie, nie.
Ja jestem stwórcą tej kiełbasy.
Aha.
Zapraszam na YouTube, dzisiaj będzie wieczorem film z tego właśnie całego, z tej całej imprezy z Mikołajkowej, także to znaczy nabyć, nie sprzedaję kiełbasy, bardziej jest to pod kątem social mediów, ale generalnie jest tak, że to jest torby też firmowe, swojskie gotowanie, wędzenie, zapraszam.
Super. Gdzie generalnie można ją nabyć?
Smacznego życzę, zdrowych, wesołych świąt.
Dzięki wielkie wzajemnie.
Dobry wieczór. Taki mały prezencik, chodzę i rozdaję. 100 kg kiełbasy mam do rozdania, to nie są słodycze, produkuję amatorsko kiełbasę.
I za ile?
Przepisy za darmo, prezencik, proszę bardzo. Tu są moje social media, zapraszam bardzo na YouTube.
Bardzo chętnie, bo jeżeli będzie dobra kiełbaska, a szyneczka,
Kiełbasa drwala to jest, ale ja nie sprzedaję, proszę panią, ja to zrobiłem z okazji Mikołajek, że tak powiem. Także życzę smacznego, zdrowych, wesołych świąt.
dziękuję.
Prezencik też. Kiełbasa, proszę bardzo. Zachęcam na mój kanał na YouTube, grupa na Facebooku. Smacznego, zdrowych, wesołych świąt.
Wszyscy z torbami, dobry wieczór. Też mam prezent dla Państwa. Dzisiaj Mikołajki.
To chyba tu dla mamy.
Dla Pani, tak? Proszę bardzo, to jest kiełbasa swojska, kiełbasa drwala. Ja zrobiłem 100 kg i w dzisiejszym dniu właśnie w Mikołajki postanowiłem rozdać przypadkowym osobom. Proszę bardzo, życzę smacznego, zdrowych, wesołych świąt. Kupić nie można, to można sobie zrobić samemu. Zapraszam na mój kanał na YouTube, tu jest karteczka i można sobie samemu zrobić. Zdrowych, wesołych świąt.
Nagrywamy, także będziecie wzajemnie.
Nagrywamy, także dzisiaj będzie film na YouTubie. Jeszcze raz zdrowych, wesołych.
Pan mówisz, to chociaż sobie włosy.
Dobrze pani wygląda. <laughs> Rozdaję kiełbasę swojską, którą sam produkowałem, kiełbasa drwala. Proszę bardzo, social media moje. Także to proszę się nie bać, bo to jest...
Nagrywamy na YouTube'a.
Dzisiaj będzie film na YouTubie. Zapraszam serdecznie. Niedużo, ale naprawdę kiełbacha rewelacja. Polecam. Zdrowych, wesołych świąt. Paniom. Dzisiaj Mikołajki. My nagrywamy taki odcinek na YouTube, na mój kanał Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zrobiłem 100 kg kiełbachy właśnie dla Was między innymi. Panie razem czy razem? Ja produkuję taką fajną kiełbasę, kiełbasa drwala. Proszę bardzo, taka paczuszka ładna, firmówka. Moje social media, YouTube. Dzisiaj będzie film na YouTubie. Smacznego życzę.
Dziękujemy bardzo.
Zdrowych, wesołych świąt.
Dziękujemy, wesołych świąt.
Jestem młodym Mikołajem, jeszcze broda czarna. Niedługo będzie siwa. <laughs> Dobry wieczór. Mam przeciwwagę dla pana, bo pan tak idzie z jedną torbą. Prezencik, prezencik.
Za darmo nie chce pan kiełbaski. Ale to kiełbaska, to dzieci nie chcą.
Kiełbasa. O, to proszę. Dzień dobry.
Kim pan jest?
Na YouTubie mam kanał, ale to jest content wędzarniczy, swojskie gotowanie i wędzenie. Na Facebooku też mam grupę 123 tysiące osób. Tu są moje social media wypisane. Dzisiaj będzie film z tego, także tam się nagrywa.
Dziękuję bardzo.
I ona. Dobry wieczór. Lubi pan swojską kiełbachę? Jestem... Naprawdę nie chce pan darmo kiełbachy swojskiej? I Mikołajki dzisiaj, proszę pana. Darmo, proszę bardzo. Ja mam taki kanał na YouTubie i rozdaję dzisiaj 100 kg kiełbasy, którą sam zrobiłem. Tu jest mój kanał, mój Facebook, proszę sobie obejrzeć, proszę spróbować, bo jest kiełbasa drwala. Smacznego życzę, zdrowych, wesołych świąt. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zdrowych, wesołych świąt.
Dziękujemy wzajemnie również. Wszystkiego dobrego Mikołajowi.
I wszystko będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Młodemu Mikołajowi, bo jeszcze czarna broda. Ale oczywiście, lecimy dalej. 100 kg dzisiaj rozdajemy, także dobry wieczór. Mikołajki dzisiaj. Prezent mam dla pana, całkowicie za darmo. Kiełbacha. Lubi pan kiełbachę swojską? Ja produkuję w domu taką fajną kiełbachę, kiełbacha drwala. Nagrywamy ogólnie na YouTube, mam nadzieję, że nie będzie pan miał nic za złe.
Na YouTube'a.
Taki mały prezencik, inaczej niż słodycze. Zdrowych, wesołych świąt życzymy. I smacznego oczywiście.
Czemu nie? Tylko że ja tak trochę na roboczemu, nie?
Dobrze, to fajnie. Dobrze. Nagrywam na YouTube'a, rozdaję kiełbachę swojską. Lubi pan swojską kiełbachę? Kiełbacha drwala.
Oczywiście, jak najbardziej.
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Zdrowych, wesołych świąt. Zapraszam na YouTube. Dzisiaj będzie ten filmik na YouTubie i na Facebooka.
Na pewno wejdę. Na pewno będzie polubione i na pewno będzie.
Och kurczę, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
I co tam jeszcze trzeba zrobić?
Wszystko pan wciśnie, co pan będzie miał.
Zdrowych, wesołych świąt, gdybyśmy się nie widzieli, nie?
Dzwoneczkiem pan zadzwoni. Zdrowych, wesołych i smacznego oczywiście.
Wzajemnie, dziękujemy.
Możemy nagrać? Na YouTube. Taki mały prezencik, kiełbacha swojska. Lubi pani?
Tak, dziękuję. Z jakiej firmy?
Proszę bardzo. Nie, to nie jest firma, ja jestem Święty Mikołaj Młody, bo jeszcze czarna broda, także potem będzie biała na starość.
Kanał na YouTubie. Święty Mikołaj.
Zapraszam na moje social media. Zdrowych, wesołych świąt i smacznego oczywiście. Możemy nagrać? Na YouTube?
Pewnie.
Kolejny pan. Kiełbacha. Nie ten.
Nie słodycze.
Nie słodycze. Ja sam to robię. Kiełbasa drwala. Wejdzie pan sobie na internet, na YouTube albo swojskie gotowanie na Facebooku. Zobaczy pan sobie, jak to powstało.
Tak jest.
Zdrowych, wesołych świąt i smacznego.
Dziękuję wzajemnie.
Ale młody Mikołaj jeszcze. Dopiero będzie stary. Możemy nagrać na YouTube? Mam prezencie kiełbacha, oczywiście to nie są słodycze. Poczekajcie za nami, ja mam dla wszystkich. Mam 100 kg kiełbasy do rozdania, którą sam zrobiłem od poniedziałku. Także taki mały prezencik kiełbasa drwala.
Super.
YouTube, Facebook, zapraszam. Smacznego, zdrowych, wesołych świąt.
Od młodego Mikołaja.
Od młodego Mikołaja. Oczywiście subskrybować i lajkować, nie? <laughs> Kiełbacha, social media. Zapraszam serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Przyjmij piątkę
Smacznego życzę.
<laughs> Dziękujemy.
Zdrowych, wesołych świąt.
Wesołych.
Dziękujemy.
Wesołych świąt. Dla pani również prezent. I całkowicie darmo. Kiełbacha. Serio? Nagrywamy panią na YouTubie. Swojska kiełbacha, nie słodycze. Sam zrobiłem. Smacznego życzę. Tu jest YouTube, Facebook. Zapraszam. Może pani się zobaczy. Dzisiaj filmik będzie na YouTubie. Zdrowych, wesołych świąt i smacznego. Jestem młodym Mikołajem, mam czarną brodę. Wiadomo. Palaj państwo, panowie. Mam dla was prezent. Całkowicie darmo. Na zagrychę kiełbacha. Lubicie kiełbachę? Nie możecie?
Jesteśmy na służbie. Dziękujemy.
Naprawdę?
Dziękujemy za...
No nie, no darmo nawet nie chcą. No, nie.
Lecimy na pewno wejdzie.
No 100 kg mam do rozdania, także powoli ubywa. Zdrowych, wesołych świąt. Kiełbacha.
Kiełbacha?
Swojska.
No to super, bo jestem kiełbasożercą.
No. Naprawdę? To zapraszam na moją grupę na Facebook.
<laughs> Naprawdę.
Swojskie gotowanie i wędzenie.
Dobrze.
Tak, to ja jestem.
To wejdę.
I YouTube. Kiełbasa drwala.
Nie ma sprawy.
Słyszał pan o kiełbasie drwala?
Jeszcze raz?
Kiełbasa drwala. Słyszał pan coś o tym?
Nie. Ale tylko o bułce w McDonaldzie.
To ja ją stworzyłem. Nie, no to jest kiełbacha.
To jest lepsze.
Tak.
Proszę bardzo, niedużo, ale jest. Produkowana w domowych warunkach przeze mnie. Dzisiaj na YouTubie będzie film na tym kanale.
Tak.
Zapraszam do subskrypcji. Zawiało.
Zawiało.
Tak, do subskrypcji. Zdrowych, wesołych świąt.
Dziękuję i nawzajem.
Smacznego. Od razu kiełbasa swojska, mam nadzieję, że pani lubi. Robiona w domowych warunkach przeze mnie. Na prezenty w Mikolajki dla Państwa. Proszę bardzo. Zdrowych, wesołych świąt. YouTube, Facebook, zapraszam serdecznie do śledzenia, do subskrybowania. Smacznego życzę.
Wieczór. Mam prezencik dla Państwa na Mikołajki. Całkowicie za darmo. Komu? Kto tu rządzi?
Nie.
Nie, jestem młodym Mikołajem i w domowych warunkach produkuję kiełbachę. I zrobiłem 100 kg i dzisiaj chodzę i rozdaję. I tak zostały mi ostatnie dwie paczki dla Państwa. Kto tu rządzi? Zupełnie za darmo.
To są dwie rodziny.
Mikołajki.
Ja tutaj jestem jedna, a tam jest druga.
No dobra, no to niech będzie dwie. Proszę. Tu są social media, bo nagrywamy na YouTube'a. Dzisiaj film będzie...
A numer telefonu?
Nie, ja nie sprzedaję, tylko zrobiłem to dziś na dzisiejszy dzień. Także 100 kg było i się zbyło.
Nie ma żadnych haczyków. <laughs>
Zapraszam na YouTube'a dzisiaj.
Na YouTube, tak?
Zdrowych, wesołych świąt. Tak, i Facebook tak samo.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy. I to by było na tyle.
Szybko poszło.
Nie myślałem, że pójdzie tak szybko. Tona by była i też by poszło. Także dziękuję za oglądanie. Ludzie lubią dostawać prezenty. Co tak uciekasz?
No bo za blisko, żeby ci...
<laughs> No, także to tyle.
<laughs> Bo zaraz twój brzuch pokażę.
Pozdrawiamy serdecznie. Oczywiście poczekaj, poczekaj, jeszcze się nie rozłączaj. Rozłączyłaś się już?
Ja nie rozłączę, bo ja już palców nie czuję.
Aha, palce zdrętwiały.
<laughs>
<laughs> Kochani, subskrybować, lajkować, zapraszam na grupę Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Sklep internetowy swojskie gotowanie i wędzenie.pl. Oprócz tego Instagram Swojskie Gotowanie, TikTok Swojskie Gotowanie. Gile mi nie lecą?
Nie, jeszcze nie.
Masakra. Nie myślałem, że tak szybko pójdzie. Mam nadzieję, że będzie smakowało. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.